Ostatni materiał o zmarnowanych talentach i fragment o Dele Allim tak bardzo mnie natknął, że uświadomiłem sobie, iż w naszej serii najgorszych jedenastek wciąż nie pojawił się Tottenham. A przecież Spurs to teoretycznie zespół z top sześć angielskiej Premier League. Dzisiaj więc sprawdzimy, w których przypadkach najgorzej wydawali swoje pieniądze. Cześć, z tej strony Mateusz i witajcie ponownie na kanale Learn Football. Jeśli mówimy o trofeach, na pewno nie myślimy Tottenham, ale jeśli mówimy o czołówce klubów w Europie, na pewno ta nazwa się przewija. Pomimo wielu wybitnych zawodników na przestrzeni lat, klub ten ma pecha do zdobywania trofeów. W ich przypadku ten pech ma nazwę. Nazywa się Arsenalo, Liverpoolo, Manchestero City, United, Chelsea Fobia. Zanim wystartuję z najgorszą moim zdaniem jedenastką kogutów, zachęcam do zostawiania łapek w górę pod odcinkami, o subskrybowanie kanału wszystkie osoby, które jeszcze tego nie robią, oraz o zostawianie znaku o sobie w komentarzach, co zwiększa zasięg tego kanału. Rozpoczynajmy. Na pierwszy ogień bramkarz i tutaj mój wybór był bardzo prosty, choć patrząc na znaną mi historię Tottenhamu, wśród bramkarzy mógłbym wyróżnić praktycznie wyłącznie golkiperów wypożyczanych. Wypożyczenie Chorwata Stipe Pletikosy było wyjątkowo nieudane. W Londynie przebywał w sezonie dwa tysiące dziesięć dwa tysiące jedenaście. Rozegrał tylko jeden pucharowy mecz, ale wpuścił w nim aż cztery bramki. Jak na wypożyczenie za siedemset tysięcy euro chyba każdy oczekiwałby znacznie więcej od bramkarza z ponad setką występów w kadrze. Oprócz niego myślałem też o takich graczach jak Pierluigi Gollini, Cesar Sanchez, Ben Alnwick, Pau Lopez oraz Joe Hart. Na prawej obronie natomiast ląduje u mnie dzisiejszy jubilat Chris Gunter. Walijski defensor obchodzi dzisiaj urodziny, więc w prezencie trafia do mojego składu. Sezon dwa tysiące osiem dwa tysiące dziewięć to sezon, gdy występował w koszulce Tottenhamu. Rozegrał w niej szesnaście spotkań, a następnie odszedł do Nottingham Forest. Finansowo, jak widać na załączonym obrazku, transfer równie nieudany. Inni prawi obrońcy to DeAndre Yedlin, Zeki Fryers oraz obecny gracz Djed Spence, który nie miał jeszcze okazji, by pokazać się z dobrej strony. Obok niego na środku defensywy Portugalczyk Ricardo Rocha. Rocha, który w dwa tysiące siódmym roku za pięć milionów dołączał do klubu z Benfiki Lizbona. Spędził w Londynie dwa lata, ale rozegrał ledwie osiemnaście spotkań, co daje średnią dziewięć meczów na sezon. Następnie za darmo odszedł do belgijskiego Standardu Liège.
Środek obrony uzupełnia reprezentant Republiki Południowej Afryki Bongani Khumalo. pięć lat w klubie, pozyskany za blisko dwa miliony euro, kilka wypożyczeń, ale ponad dwa lata spędził na White Hart Lane. Nie zadebiutował nawet w pierwszej drużynie. Po pięciu latach odszedł za darmo do klubu, z którego go zakupili. Choć nie odnalazł się w Anglii, w swojej rodzimej lidze był przez lata gwiazdą. Inni środkowi obrońcy, o których tylko napomnę: Federico Fazio, Grant Hall, Ryan Nelsen, Calum Davenport oraz Joe Rodon. Linię defensywną zamyka u mnie dzisiaj Brazylijczyk Gilberto. W dwa tysiące ósmym roku Tottenham zapłacił za niego Hercie Berlin dwa przecinek osiem miliona euro. W zespole Spurs występował tylko przez rok i uzbierał dziesięć występów. Strzelił nawet bramkę w debiucie przeciwko West Hamowi. Nie zmienia to jednak faktu, że wiele sportowych źródeł uważa go za jednego z najgorszych, którzy kiedykolwiek występowali w tym zespole. Na lewą obronę miałem jeszcze jedno nazwisko: Dawid Limberski. Czech, który na wypożyczeniu w dwa tysiące piątym roku nie zagrał w koszulce Tottenhamu ani razu. Przenoszę się sprawnie do linii pomocy i jako pierwszy do składu dołącza Francuz Etienne Capoue. Kibic Tottenhamu może się ze mną nie do końca zgodzić. Capoue miał swoje dobre momenty, ale większość z nich dotyczyła rozgrywek innych niż Premier League, a chyba jednak ona jest priorytetowa. A w samej Premier League dwadzieścia cztery mecze i jedna bramka strzelona po rzucie rożnym w przegranym bardzo wysoko meczu z Manchesterem City. Kolejnym zawodnikiem na mojej liście jest gracz, który do klubu przyszedł dokładnie rok temu, reprezentant Mali Yves Bissouma. Ten zawodnik błyszczał swego czasu w barwach Brighton. Tymczasem od przyjścia do Tottenhamu za ponad dwadzieścia dziewięć milionów rozegrał dwadzieścia osiem meczów, nie zaliczył gola ani asysty, a jego wartość rynkowa spadła o praktycznie połowę. Zobaczymy, czy w jego drugim sezonie odbuduje formę w Tottenhamie, jeśli mu w ogóle na to pozwolą i nie wypożyczą do innego zespołu. Ostatni gracz w linii pomocy, również często krytykowany przez kibiców, były reprezentant Ghany Kevin Prince Boateng. Boateng w Londynie grał w latach dwa tysiące siódmym do dwa tysiące dziewiątego. W tym czasie rozegrał dwadzieścia cztery mecze i zaliczył jedną jedyną asystę w spotkaniu Pucharu Ligi, czyli E F L Cup. Dołączał do zespołu za blisko osiem milionów z Herthy Berlin, a po tych dwóch latach kosztował o prawie połowę mniej. Kilka nazwisk, które tutaj tylko wymienię. Gedson Fernandes, Adel Taarabt, Pedro Mendes, Spase Dilevski, Danny Murphy, Andy Reid, Sean Davis, Tanguy Ndombele.
Kolejna napastników. Jako pierwszy na prawym skrzydle ląduje Clinton N'Jie. Kameruńczyk kosztował Koguty ponad czternaście milionów euro w dwa tysiące piętnastym roku, gdy przychodził z Olympiku Lyon. Przez dwa lata rozegrał czternaście spotkań jako skrzydłowy, ale też jako wysunięty napastnik, nie strzelając jednak żadnej bramki. Odszedł za połowę kwoty do Marsylii, choć był jeszcze stosunkowo młody, na Tottenham o wiele za słaby. Po drugiej stronie drugi Kameruńczyk, Georges Kevin Nkoudou. Ten natomiast występował tam w latach dwa tysiące szesnastym dziewiętnastym. Przychodził za jedenaście milionów, zagrał w dwudziestu siedmiu meczach, strzelił bramkę w meczu pucharowym, a po trzech latach i dwóch wypożyczeniach odszedł zaledwie cztery i pół miliona do tureckiego Besiktasu. Jako innych skrzydłowych pragnę wyróżnić Wayne'a Routledge'a, Jacka Clarka, Briana Hilla, Davida Bentleya oraz Arnaud Danjumę. W ataku w pierwszym składzie pomimo wielu opcji ja stawiam na portugalską legendę Heldera Postigę. Postiga w dwa tysiące trzecim roku dołączył do klubu z Porto za dziewięć milionów euro. Miał się stać podstawowym bramkostrzelnym napastnikiem. Tymczasem jego bramkostrzelność zakończyła się po dwóch trafieniach, w tym jednym w rozgrywkach pucharowych. Po zaledwie roku za półtorej miliona mniej powrócił do F C Porto. Śmiało mógłbym w tym miejscu umieścić takich graczy jak Roberto Soldado, Luis Saha, Munir El Hamdaoui, Eidur Gudjohnsen, Giovanni Dos Santos, Bobby Zamora czy obecny gracz od ubiegłego lata regularnie krytykowany Brazylijczyk Richarlison. Jemu ja daję jeszcze drugą szansę. Przechodzę do ławki rezerwowych i tutaj ponownie cały wylew napastników. Na pierwszy ogień Polak rodak Grzegorz Rasiak. Rasiak w dwa tysiące piątym roku za trzy i pół miliona dołączył do Tottenhamu z Derby County. W klubie z Londynu zaliczył dziewięć występów, po czym odszedł do Southampton, gdzie zaczęło mu wszystko wychodzić. Inny z napastników, którym kompletnie nie poszło w tym klubie, to Vincent Janssen. Holender w latach dwa tysiące szesnastym dziewiętnastym w czterdziestu dwóch meczach strzelił sześć bramek, z czego tylko dwie w rozgrywkach ligowych, a pozyskany był za aż dwadzieścia dwa miliony euro z A Z Alkmaar. Kolejny pan, który solidarnie z poprzednikiem w lidze zaliczył tylko dwa trafienia, pomimo trzynastu strzelonych w sumie dla klubu, to Hiszpan Fernando Llorente. Ponad piętnaście milionów zapłacone za niego Swansea w dwa tysiące siedemnastym roku i kolejna transferowa klapa. Aż dziw bierze, że dwóch napastników, którzy dali w sumie cztery bramki w lidze, występowali w tym klubie jednocześnie. Następnie kolejny Hiszpan, ale skrzydłowy, Iago Falque. W dwa tysiące jedenastym roku za milion euro trafił do Tottenhamu i po rozegraniu jedenastu meczów przez nieco ponad rok oraz kilku wypożyczeniach wrócił do Włoch, trafiając do Genoi.
Pora na przedostatniego zawodnika, którym jest Rumun Vlad Chiricheș. dziewięć i pół miliona to kwota, jaką zapłacono za niego Steaua Bukareszt. Przez dwa lata uzbierał tylko czterdzieści trzy występy, w których co prawda strzelił dwie bramki i zaliczył asystę, ale jego jakość była daleka od odpowiedniej. Ostatnim zawodnikiem na ławce jest prawdopodobnie znacznie mniej znany Francuz Dorian Dervite. Cztery lata w klubie, półtorej miliona zapłacone za niego na konto francuskiego Lille i cały jeden występ w zespole. Po czterech latach odejście za darmo do Villarrealu. Ale żeby było zabawniej, to nawet nie do Villarrealu, a do jego rezerw. No comment. Gdy mamy już pełną jedenastkę i zapełnioną ławkę rezerwowych, czas na trenera. Pierwszy trener Tottenhamu, jakiego ja pamiętam, to Holender Martin Jol. Zaraz po nim mój wybraniec Hiszpan Juande Ramos. O ironio, jest to szkoleniowiec, który pracując w Tottenhamie akurat wygrał trofeum. To jest tak absurdalne, że od dwa tysiące czwartego roku do teraz, czyli przez blisko dwadzieścia lat, Tottenham zdobył jedno trofeum i to za sprawą chyba najgorszego trenera, który od tamtej pory w klubie pracował. Nie liczę Cristiana Stelliniego oraz Ryana Masona, bo byli wyłącznie trenerami tymczasowymi i w sumie prowadzili zespół w dziesięciu meczach. Ramos natomiast na pięćdziesiąt cztery mecze przegrał aż dziewiętnaście, rozgromiony przez Newcastle oraz Birmingham w lidze, a w Pucharze UEFA ledwo przeszedł Wisłę Kraków. W ostatnich dwunastu meczach to właśnie z nią zaliczył jedyne zwycięstwo dwa do jednego. Jako podsumowanie, jak zwykle przypominam wybraną przeze mnie jedenastkę. W bramce Stipe Pletikosa. Obrona to Chris Gunter na prawej stronie, Ricardo Rocha i Bongani Khumalo w środku oraz Gilberto na lewej. W linii pomocy Yves Bissouma, Etienne Capoue oraz Kevin Prince Boateng. W ataku natomiast trójka Clinton N'Jie, Helder Postiga oraz Georges Kevin Nkoudou. Zgadzacie się z moimi wyborami? A może kogoś byście podmienili? Dajcie znać w komentarzach. Subskrybujcie kanał po więcej piłkarskich materiałów i zostawcie kciuki w górę, jeśli ten dzisiejszy Wam się spodobał. Ode mnie to wszystko. Trzymajcie się, na razie i do usłyszenia.